Dzień dobry, serdecznie Was wszystkich witam po drugich stronach, po drugiej stronie wszystkich nadajników, odbiorników. Dzisiejsze nagranie przy mojej małej czarnej miało być o hipnozie, ale gdzieś wcięło moje materiały źródłowe i aż do czasu ich odnalezienia o hipnozie raczej nie będzie. Chociaż może coś wspomnę, może coś wspomnę, o, bo łączy się to z fragmentem, który Wam dzisiaj przygotowałem. Nie będzie to fragment z książek pana, ani pana doktora Jana Kwaśniewskiego, który widzicie za mną, ani z książek pana Tomasza, bo za mną macie chyba, zaraz, za mną jest trudne odpowiedzi, to nie, to jest za mną, czyli nie będzie dzisiaj książki z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego, ani z książki pana doktora Kwaśniewskiego. Dzisiaj Wam te fragmenty daruję, dzisiaj, dzisiaj będą inne. Będzie z książki, której nie podam Wam ani autora, ani tytułu, ani z jakiego okresu pochodzi. Kto chce, znajdzie. A jeżeli nie znajdzie, to, to też niewielka strata. Jest tyle ciekawych rzeczy, jest tyle fajnych innych książek, które można przeczytać. A z pewnością większość z Was do tej książki nie dotrze, z której dzisiaj będę czytał. Wracając do tej hipnozy, to miałem Wam powiedzieć o pewnych, o pewnym zjawisku związanym z hipnozą i mów tak ogólnie z hipnozą. Nie jeżeli, bo wiecie, hipnozy możemy dzielić tam na różne kategorie, w zależności od warstwy schodzenia w ten nasz zahipnotyzowany, patologiczny świat, tak możemy oddziaływać na różne sfery naszego życia. I chciałem Wam powiedzieć o, miało być to takim wstępem, że przeczytam z mądrej książki na temat hipnozy i miało być to tytułem takiego, hmm, takiego ostrzeżenia dla niektórych albo, albo podania pewnych, pewnego, pewnej informacji, jak można na hipnozie fajnie zarobić, albo jak, jak można na hipnozie fajnie długoterminowo, długoplanowo zarabiać. Wystarczy podać podprogowo w stanie hipnozy mm, informację dla siedzącego czy leżącego delikwenta, że jego wizyta w naszym gabinecie, w na, u nas jest nieodzowna za jakieś dwa, trzy, może cztery miesiące i, i czekamy tutaj na niego, aby znowu zrzucił balast swoich doświadczeń, swojego, tego, co, co, co tutaj jeszcze zgromadzi, żebyśmy znowu mogli skubnąć go na te dwieście, trzysta, pięćset złotych, gdy znowu pojawi się u nas w gabinecie za te kilka miesięcy. I potem znowu to samo. Informujemy takiego delikwenta, że znowu będzie konieczna, oczywiście podczas hipnozy, że będzie jego wizyta tutaj konieczna. I mamy pacjenta na długie, długie lata, a szczególnie jeżeli jest to pacjent z grubym portfelem.
Taka sugestia. Miało tak się to zakończyć, to moje, ten mój wstęp i rozwinięcie, z którego książek dzisiaj miałem, z których miałem skorzystać, ale tak jak mówię, macie tylko podaną receptę na sam koniec. Receptę na sam koniec. Może w sposób taki troszkę szyderczo prześmiewczy, ale nie pozbawiony racjonalnych przesłanek, takich życiowych, życiowych. Zastanówcie się, jeżeli chodzicie do hipnotyzerów swoich, czy, czy te hipnozy są nagrywane przez was, czy macie do nich całkowity wgląd świadomy i czy takowe rzeczy się na przykład, albo podobne, bo przekazać informacje podprogowo można w rozmaity sposób. Niekoniecznie wprost mówiąc, że macie się tu u nas pojawić za rok, miesiąc, trzy, pięć. Dobra, teraz dosyć już tych żartów, tych swawoli, przechodzę do, do czytania. Czytanie będzie trudne dla większości z Was, również myślę, że nawet bardzo trudne, ale czy ja tylko muszę o łatwych rzeczach tutaj Wam czytać albo mówić? Nie, niekoniecznie. Jesteśmy pogrążeni tak w takim chaosie, że nie bardzo wiemy, gdzie szukać prawdy, wiedzy, mądrości, a nawet jak Wam to ktoś, czy nam to ktoś dokładnie powie, gdzie i w jaki sposób, to i tak dalej nie wiemy. Więc nie ma sensu tłumaczyć Wam, gdzie tego szukać. Największą obrazą dla człowieka maszyny jest powiedzenie mu, że nic nie może zrobić, że nie może ani niczego osiągnąć, ani nigdy dążyć do żadnego celu i że zmierzając do jednego celu, nieuchronnie tworzy on jakiś inny cel. Prawda, że łatwe, prawda, że łatwo zrozumiałe. Jeżeli ludzie maszyny obrazili się, słysząc te słowa, które wam przeczytałem, to nie na mnie, bo to nie ja jestem autorem tych, tego sformułowania. Dobrze, a teraz tytułem wstępu do tego. Musimy teraz zatrzymać się nad ideą dodatkowych wstrząsów, które pozwalają liniom sił dotrzeć do wytyczonego celu. Jak już wcześniej powiedziałem, wstrząsy mogą zostać wywołane przypadkowo. Przypadek jest oczywiście czymś bardzo niepewnym, ale to właśnie to przypadkowo wyprostowane linie rozwoju sił, które człowiek może czasami zobaczyć, których i których może się spodziewać lub domyślać bardziej niż cokolwiek innego, wywołują w nim złudzenie linii prostych. Mówiąc inaczej, uważa on, że linie z zasady są proste, a te łamane lub przerywane stanowią wyjątek. To z kolei wywołuje w nim złudzenie, że może czynić, że może osiągnąć wytyczony cel.
W rzeczywistości człowiek nic nie może zrobić. Kiedy przypadkowo jego działanie daje pewien rezultat i choćby tylko z pozoru lub nazwy przypomina wytknięty cel. Wtedy człowiek przekonuje siebie i innych, że osiągnął ów założony przez siebie cel i że każdy mógłby ów cel osiągnąć, a inni mu wierzą. W rzeczywistości jest to złudzenie. Człowiek może wygrać w ruletkę, ale to tylko przypadek. Osiągnięcie jakiegoś celu, który ktoś wytyczył sobie w życiu lub w jakiejś szczególnej dziedzinie swej działalności, jest takim samym przypadkiem. Różnica polega na tym, że grając w ruletkę, człowiek za każdym razem, to znaczy przy każdej puli, wie, czy przegrał, czy wygrał. Natomiast w sferze działań życiowych, szczególnie tych, które mają wydźwięk społeczny, kiedy pomiędzy początkiem a końcem jakiegoś działania upływają lata, człowiek może bardzo łatwo siebie okłamywać i uznać osiągnięty rezultat za ten upragniony, to znaczy wierzyć, że wygrał, mimo że w całości przegrał. Wierzyć może, że wygrał, mimo iż w całości przegrał. Na to wierzenie może poświęcać najpiękniejsze lata swojej młodości. Może poświęcać na te upragnione cele albo na ten jeden, jedyny upragniony cel nawet całe swoje życie. A po śmierci albo tuż przed śmiercią może okazać się, że przegrał. Pół biedy, jak mu się to nie okaże i umrze w tej swojej złudzie. Ale co jeżeli otrząśnie się tuż przed, tuż przed odejściem, gdzie zobaczy, że osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a może tylko trzydzieści ostatnich lat jego życia, to pogoń za ułudą wiary, to pogoń za beznadziejnością, to mgiełka, mrzonka, którą ktoś kiedyś mu zaszczepił, nawet w dobrej wierze. I całe jego życie to była pogoń właśnie za tymi bzdurami, za tą głupotą.
Książka, z której wam dzisiaj przeczytałem o tej ruletce, o tych, o tych grach, o tym, że podczas gry możemy bardzo łatwo sprawdzić, zweryfikować, czy obstawione cyferki w ruletkę wygrały, czy nie wygrały. W naszym życiu potrzebujemy dłuższych periodów, dłuższych okresów, żeby zorientować się. Ale jak nie mamy rozumu, to nic nam to nie pomoże. Będziemy ciągle w oparach amoku wiary. Będziemy tam się nam będzie kłębić, a niektórzy jeszcze będą te, ten amok nam podsycać. I chcę wam powiedzieć, że wiara, religia działają na zasadzie hipnozy. Jest to super giga hipnoza, w którą jesteśmy wpakowani od swoich pierwocin. To tam rodzi się najpierw zaufanie do tych naszych przekazicieli, rodziców, potem nauczycieli w czarnych okularach, facetów w czerni. Gdy już zdobędą nasze zaufanie, podprogowo, hipnotycznie, jak ten wąż, który hipnotyzuje swoje ofiary. I w dobrej wierze podprogowo ładują nam cały ładunek emocjonalno-duchowy, cały balast, cały plecak, z którym potem nie dosyć, że mamy pod górę w naszym życiu, to jeszcze ten plecak musimy na grzbiecie dźwigać. I każda próba zdjęcia tego plecaka przez samych siebie napotyka na wielki opór. Opór, wizję piekielnej niesprawiedliwości, z którą mimo iż nie możemy się zgodzić, to jest ona tak mocna, tak wprasowana w nas, że paraliżuje nas. I nie jesteśmy w stanie zrzucić tego, bala, tego balastu. Nie jesteśmy w stanie sami go zrzucić, a gdy ktoś nawet próbuje albo będzie próbował nam go zrzucić, oberwie po ryju. Nieuchronnie tak się z nim stanie. Bo za ten nasz plecak z tymi naszymi skarbami z przeszłości jesteśmy gotowi oddać swoje życie, swoją rodzinę poświęcić, swoich przyjaciół. No właśnie. I to jest sytuacja beznadziejna. Całkowicie beznadziejna. Do tego miało, do tego miałem dojść po długich tam wywodach. Ale po co wam robić długie wywody, skoro to i tak jest pozbawione jakiegokolwiek sensu. No i wystarczy. Na dzisiaj wystarczy. Pozdrawiam was wszystkich.